Maciek?
Co? Co ty tutaj robisz?
Czemu jeszcze nie śpisz?
No bo tak.
Chcesz jeszcze trochę pograć?
No może chwilę.
Ale nie wolno, wujek kazał tutaj zostawiać telefony.
<laughs> Widzisz tutaj wujka? Wujek śpi.
Też bym chciał trochę pograć.
Oto bierz telefon i spadamy.
A co jeśli gdy wujek nie śpi i nas przyłapie?
Wujek śpi.
Sprawdzę. Maciek, wujek nie śpi.
Jak to?
Bije ciocię. Biją się lub przepychają.
He?
No pokłóci się. Maciek, boję się, że ciocia wyprowadzi się.
Co ty bredzisz?
Ej, Maciek, co jest?